Witamy z powrotem, odcinek następny.
11 chyba, albo nie wiem.
To, który to sobie zobaczycie.
No.
Te numery pewnie... <clears throat> Na YouTube te numery pewnie <clears throat> raz taki, raz taki. Pewnie nie jest w ogóle po kolei.
Ja robię po kolei ziom. Numeruję ziom. Jo ziom.
Ja tutaj sobie
A my dalej tym samym nastrojem jesteśmy w kopalnia. Bo kopalnia to takie miejsce dla pracowników. I my będziemy kopać węgiel.
pewno
A Retho nie lubi kopać drewna i węgla, bo on jest z Warszawy.
z węgla.
Jesteś z Warszawy? Z Baby? Warszawa, Warszawa? A skąd jesteś? Z Masła? Z Czosnku? Op. Coś mnie gryzie, to chyba głód. Mały głód mnie ugryzł. Ja słyszałem, że jak ty coś jesz, to jesteś głodny. Ora gra. Zjedz coś, a będziesz głodny.
Mały głód.
Zio, mały głód cię pożera. Slimol. O, widzę twój nick. Jestem obok ciebie, mój przyjacielu.
Już mnie nie widzisz.
Żeś kucnął. No i wyjebało.
Co to wybuchło?
No wyjebał.
Okej, więc tak.
Gdzie jest Redhanik?
Kotłem.
No to nie kucaj, bo cię szukam, no. Widzę! Kopiemy się do Redha. Oh yeah, bitches.
Nie kop mi się tutaj.
Będę.
To nie kop. Okej, więc tak.
Czemu to jest wszędzie gravel, gdzie ja chcę kopać?
Słyszę kopanie. Nie kop. No nie kop się do mnie! Dobra. Oro masz, jak będziesz miał też pokopane w domku.
Co?
No bo ja tu się robię sobie. A ty mi tu właśnie będziesz niszczył zaraz.
Ja chcę tylko wyjść z kopalni, zio?
No to trzeba do mnie, nie?
A którędy mamy iść?
Którym przyszedłeś.
Nie znajdę już.
Się nie kop do mnie.
Wejdę i ucieknę.
Wiesz, że potem się potworki respią w tamtych miejscach, które ty kopiesz? Nie wejdę i ucieknę!
Dobra, już się nie zrespią, zakopałem wszystko.
Co cię słyszę? Grzech rozjebiesz coś, to...
A.
Jesteśmy w domku. Tak naprawdę to nie mam pomysłu, co mogę zrobić w domku. Bo się właśnie jeszcze.
Ktoś do mnie dzwoni. Więc ja na chwilę się rozłączam.
Co to jest?
Halo?
Do Kuby ktoś dzwoni, a ja sobie ulepszę miecz. Coś na pierwszy level poproszę. Coś na pierwszy level poproszę. <gasps> To ja wolę sobie ulepszyć kilof, taki gówniany, ale zawsze coś. Uwaga, pum. Wydajność. Czyli pewnie się nie będzie kończył. Nie wiem, jak to po angielsku. Czekajcie, mogę zmienić sobie tutaj język. Słyszysz, Kuba? Retho.
Okej. Jestem z powrotem.
Hej. Wydajność to jest to, że będzie się szybciej będzie działo, tak? Znaczy na dłużej.
Chyba. Chyba.
Taki puściutki ten domek. O! Pokażę wam coś.
Więc tak.
Działa.
Ja będę miał pistony w tym miejscu, co tutaj jest, ten, o, co rozwaliłem, tu będzie piston, będzie patrzył w dół. To będzie o to podnosił do góry i w dół.
Uwaga.
Więc tak.
Tu, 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 tu.
Czyli woda będzie na tym poziomie.
Zbieram sobie.
Tak.
Powiedz Retho mi, czy ciebie głowa boli?
Trzeba to zabudować.
Wiem, co muszę zrobić. Muszę tak, wykopać tutaj dziurkę. Dobra, i teraz dlaczego mi to działa, a wcześniej nie działało, te nasionka?
Więc tak, tutaj są pistony.
Teraz tak, poczekaj chwilę. Tutaj działa, bo jest oświetlone! Ale filozofia, chłopaki. Dlatego się te zboże niszczyło, bo nie było oświetlone, tylko dlatego, nie ma innej przyczyny. No. Retho, możesz kontynuować.
Ja?
Kontynuuj, bo cię zjem.
Nie wiem, co mam kontynuować.
Masełko z kremem ja bym kontynuował na twoim miejscu.
Ok, więc tu będą <clears throat> pistony w tym miejscu. I <clears throat> kabel. Nie, tu będą Zaraz, dajcie sobie. Nie. Tak. Chyba tutaj musi być najpierw repeater, który będzie pokazywał na ten, albo nie, nie pamiętam, będę musiał zobaczyć. Jeżeli nie, to tu będzie kabel tylko leciał i dotąd.
Zostawiamy wszystko w miejscu. Idziemy zabić Retha. Idziemy zabić Redha.
Nikogo nie zabijesz.
Okej. Ktoś mi podpierdolił węgiel. Czemu żeś mi podpierdolił węgiel?
Więc idę teraz zobaczyć, czy te pistony będą działały.
16.
Jak będzie sam kabel tak leciał.
16. 16. Dobra.
I chuj! <laughs>
Co my będziemy robić w tym odcinku? Ojejku, pani mnie tu nie zaskoczy, bo nie wiem. No i wyjebało. Super, dziura na pół domu. Zajebiście.
Po co umieć walczyć z creeperami?
Po co mi od tyłu zaszedł? Okej. Dobra, dziura może być, chłopaki. Dziura jest dla frajerów. Nie, bo dziura jest dla frajerów, to zakopiemy, chłopaki.
Okej. Środek nocy, jak przypuszczam. Mhm.
Przypuszczasz?
Przypuszczam, że wątpię.
Mogę sobie zabrać ten table, bo fajnie wygląda.
Wyjebane.
Tak? To biorę.
Spierdalaj.
Coś we mnie strzela, ziom. Idę sobie zrobić łuk i będę strzelał w Retha dziś. O Retha nie lubię, jak niego strzelam dziś. Dziś. Fuck. O nie, dobrze jest. Pum, purum.
Strzelają we mnie już.
To ja też zaraz będę strzelał. Ziomek. Na kutasa. Ktoś tu nam w dziurze skacze. O właśnie, będziemy robić ten mob grinder, mob spawner, nie wiem. Czy to już nie będzie działać.
Ktoś dzwoni już.
Kurde, mam połowę serduszka. No na mnie się creeper czai. I mi wybuchnie za plecami, dlatego. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Jest. Uciekamy.
Okej, nie zrobię na pierwszy level, więc nie robię w ogóle.
Dobra. I teraz się okazało, że nie mam nic do jedzenia. Zajebiście.
Okej, jeżeli będzie tak kabel.
O ty, ty, ty.
Okej, otwiera się, więc tylko sam kabel wystarczy.
Okej.
To rozwalę, wezmę ze sobą.
O ciu, dobry księżyc ty. Odjazd ty. Chciałem coś zjeść ty.
Snajper siedzi w dziurze.
No właśnie wiem, widziałem. Tak tutaj walczingujemy. Ha, złamał mi się nożyk. Okej. Zjem to.
Okej.
Nie, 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 nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Skitrałem się, nie widzisz. Dobra. Co jest? No jest.
Ledwo.
Ojej, ale cię zlagowało, chłopie.
U mnie teraz skeleton.
Okej.
Ktoś się cieszy.
Jak to się robiło? Może, że tak o. Tak, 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 tak. Jest! Haha! Mam łuk, bitches! Tylko mam strzelać, bitches! Gonna die, bitch! Puh.
Okej.
Dobry ten speed ma ta strzała. Ze Skyrima już nie umiem strzelać, bo w Skyrimie tam, gdzie celujesz, tam strzała poleci. I nie za bardzo strzelanie wychodzi. Ale w Retha zawsze dobrze wejdzie. Co nie Retha?
I po drugiej stronie identycznie trzeba zrobić.
Co nie Retha?
Nie wiem, o czym mówisz.
Dobrze w ciebie strzała zawsze wejdzie, tak?
No, a potem w ciebie.
<clears throat>
Dobrze, wyjdź z tego pokoju.
Problemy.
Tu będzie woda.
Haha. Trafiłem ci w domek. Uwaga! Zaoszczędzamy światło, jak zawsze. Żeby nie było. I teraz co ja będę robił w tym odcinku? W tym odcinku nie będę robił nic. Po prostu nie mam pomysłu, co można zrobić. Jakąś budowlę bym zrobił.
Będzie woda. Tu będą pistony.
Jakąś wieżę bym zrobił. Haha. Jakąś gównianą wieżę, która i tak mi nie wyjdzie, bym zrobił. Tylko do tej wieży bym potrzebował Clear Stone'a. A Stone'a całego, którego zdobyłem, wyrąbałem o tutaj. I on już znikł. Zajebiście.
Okej. Tutaj wszędzie teraz redstone.
Dynia. O nie, nie mam oraczki. Nie, potem się coś pobawimy tym.
Okej.
Wiesz co jutro w szkole?
Wiem, basen.
Basen. O nie. Kamienne cegły. To jest bruk. What the fuck, a to jest co? Kamienne cegły. W sumie mam dużo tych kamiennych cegieł, więc...
Okej. Tak to będzie. Więc tu będą pistony, po drugiej stronie będą pistony. Tu będzie stała ściana. Idę po... Bo to wszystko będzie z tego z sandstone'a, więc idę trochę go zrobię.
Zebrać! To trochę zebrać, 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 zebrać.
Gdzie mój ten? Raczej nie tu.
Masia. Dobra.
Tutaj to będzie. Ten piece. Tam chyba trochę piachu włożyłem.
No.
Przepalania. Nie. Nie.
Zauważyłeś, że jesteś ślepy? Czy ty to zauważyłeś? Papara, papara, pam,
Okej, potrzebuję. Nie. Nie. Okej, więc idę po może lawą to będę palił.
6 potrzebuję. Tak, 6 potrzebuję. O, to masz 64, to nawet nie zauważyłem.
Bo chyba nie mam
Czego?
żadnego materiału do palenia.
Nie rozumiem.
O, mam. Heater.
Hiter.
Heater.
Hopla, hopla, hopla. Hopla, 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 hopla. Po co my tu idziemy? Po co ja to wziąłem w ogóle? Już wam mówię. Chcę sobie wokół domku. Postanowiłem, że ten domek zrobię taki fajny. Zrobię go.
Zrobię go fajnego.
Przebuduję ten domek w pizdu. Cały ten dach. Zrobię go jednopiętrowy, bo to drugie piętro jest do dupy moim zdaniem. Tam i tak nie śpię nawet, bo śpimy tam w domku razem.
7.
Dobra, więc nie wiem. Coś będzie można z tym drzewkiem zrobić.
8. Tu 8.
W następnym odcinku już będzie przebudowany i zrobiony domek. To wam mogę to tak poza kamerami, bo to lipa.
Tu 8.
Okej. Co trzeba wziąć na to, co ja chcę zrobić?
Tu 4.
Na pewno to.
8.
Na pewno to. I na pewno to. Jakie to są liście?
Czy to są liście te same co tu?
Okej, tu włożyłem lawę.
Tak.
Nie, co ja robię?
Co?
Nie, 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 nie.
Haha!
Nie.
Haha! Haha, zniszczył. Ha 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 ha.
Ja nie chcę przetapiać. Zacząłem przetapiać, a ja chcę sandstone'a. Co ja w ogóle robię?
Tak, to jest to liście, które bym chciał. Albo zrobię to na zielone, albo na czarne.
Tutaj gdzie ta lawę włożyłem, włożę kamienie. Niech się przetapiają kamienie.
To, patrz, jak robię nożyczkami, nie? Jak robię liście drzewa. To z tego drzewa dostanę też te sadzonki?
No. Dlaczego miałbyś dostać?
No nie wiem, tak się pytam.
Przecież liście ścinasz tymi nożyczkami.
No właśnie. Nie wiem, tak się pytam.
Tylko z tego, przecież z tych lecą sadzonki. Z liści. Ty je ścinasz. Więc...
Więc to nie ma sensu. To nie jest, to będę musiał stąd iść, bo za dużo sadzonek nie mam, mam tylko jeszcze dwie. A mi gówno jakieś wielkie urosło. Co, what the fuck? Tu, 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 tu.
Okej, sandstone'u teraz będzie dużo.
La la la. Chmura, będzie burza.
Gdzie ten sandstone? Czy sandstone? Tutaj. Okej, mam więcej. Ups. Trochę przewaliłem
No, teraz nie za bardzo słychać. Uwaga! Hopsa! Haha, ściąłem.
Okej, mam 100 prawie. Nie, 110, 109 sandstone'a.
Czego? Ja idę szukać drewna.
No to...
<laughs> Jak to jakieś patyki przed domem nam stoją jak coś. Wioska!
Wezmę jeszcze torcze. Może się przydadzą. Na pewno się przydadzą. To, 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 to. Redstone.
Nie, ja nie chcę zgnitego, ja chcę po prostu czarne, z czarnego drewna. Fuck.
A teraz doszło nowy rodzaj drewna w następnym tym releasie.
Jaki?
Takie, nie wiem, to jest dżunglowe drewno. To one ma paski nie wzdłuż, tylko wszerz.
Można by to... Tego prerelease'a może na następnym tym będziemy mieli.
No.
I na następnym prerelease'ie, jeżeli jeszcze nie wiecie, chociaż pewnie już wiecie, bo to taka wielka afera o tym zawsze są, afery są o tym. Jest... Drabinki są z powrotem takie, jakie były. I po lianach.
Po tych o, tak jak jest coś, jak jest liana na klocku, to można po niej wchodzić, tak jak po drabince.
Lian. Tak. Ja nie mam żeby wam pokazać liany. Ale pewnie kojarzycie.
Kurde, same gówniane będą takie obsrane te drzewa, nie chcę zasranych. Chcę normalne czarne drewno.
I ja nie wiem, czy będziemy mieli tę dżunglę.
Uff, się zasrało.
Bo to będzie dżungla. Ja nie jestem pewien, czy my ją będziemy mieli.
Czy to jest najgorsze, nie? Że ten Minecraft dochodzi i trzeba grać na danym Minecrafcie cały czas, bo jak zaczniesz grać na innym, to ci się mapka cały czas zesra. To jest najgorsze.
Nie, ona się po prostu nie będzie tego nigdzie. Nie znajdziemy nigdzie. I nie będziemy mieli tych drzew takie różne. I żeby to mieć, to jakiś podobno da się
Ha.
coś tam seeda, coś tam jakoś da się tu zmienić.
Nie, nie dam rady.
Jakiś program jest.
Nie znajdę tego. Zobacz, czy masz może czarne sadzonki. Czarnych drzew. Czur.
Nie mam, tylko normalne.
Teraz zmienili to, że przechodzi ta ziemia w inny kolor. Fajnie to wygląda. Nie tak od razu, tylko właśnie tak widać, paskami to jest.
No, tak.
Hop. Oj ty, ty, świnio ty. Ty niedobra ty. Daj mi kordy swoje.
Minus 300, 800, coś takiego. Nie pamiętam. Czekaj. Minus 300, 800, tak.
Opa, opa, opa. Ten odcinek nic co nie będę w nim robił, po prostu będę chodził i zbierał. Takie rzeczy, wiecie. Zobaczę może.
Co to za drewna wszędzie?
To są badyle. <laughs>
A ja drzewa sadzę.
To są badyle, ziom.
Po co ci liście były?
Będę robił
Jedzenie.
masełko.
Potrzebne mi jedzenie.
Czy to jest inny kolor tego liści, czy to jest to sam kolor liści?
Jeżeli liści jest kolor inny, to one są takie same, jak się zetnie, bo po prostu one są inne, bo jesteś na innym biomie.
Aha.
Tyle.
No to... Nie.
Trochę zjeść.
To bym musiał znaleźć jednak czarne drzewka, bo nie wiem, czy to z białe. Z tych czy z czarnych bardziej będzie wyglądało lepiej. Ha, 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 ha. Boom, parkour. No i żem sobie pobiegał na tym parkurze.
Teraz te patyki pościnam, co Sulvay posadził.
Patyki, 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 yo. Patyki, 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 patyki. Opa. Hop, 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 hop. Oj, oj, oj.
Widzę tu dużą ilość liści.
A ja widzę nie dom. Taka informacja. Ile endermanów, jakby ich coś posrało. Ile endermanów, ile endermanów. O, pokażę wam coś. Haha. Kolorujemy już wełnę powoli. To znaczy powoli. Znajdziemy wełnę, to znaczy znajdziemy jakiś barwnik, idziemy kolorować wełnę, tak? I zaraz wam coś pokażę. Patrz, dostałem w ryjnie. Retho tam skacze jak małpa. Ja w sumie też.
Okej.
Creeper za mną. Szybko, szybko.
Sporo drewna teraz. Bardzo dużo.
Nie wejdziesz. Zielone, niebieskie, czerwone, żółte. Tu będzie inny kolor oczywiście. Nie ma wychodzenia.
16.
Taki fioletowy.
8, 8, 16. Akurat.
Biały, biały, biały. I tu tylko będą białe. W tym o i w tym o. A tu będą wszędzie inne kolorki, tak? To jest wymierzone kolorami. O kurde, jak ja mam cię kolego zabić? Tak cię zabiję, ziomek.
Okej. Więc mam to. Wkładam od razu te pistony na miejsce. Ups, kręgosłup się połamał.
Dawno to nikt nie był, to to ściągnę.
Teraz tak. Tu, tu, tu. Tu, pyk. Ups. Pyk, pyk, pyk. To nie.
Zasadzę tylko Redhowi tutaj. Retho. Nocką pipą.
Teraz tutaj to. Zamknę to już sobie. Nie będziemy tam wchodzić.
Co się stanie, jak użyję kostkę mięczną?
Jaką mięczną?
Męczną, męczną. Męczną, mięczną.
Co?
Tą kostkę z... Kość użyję, jak to się nazywa?
Powder Bones.
Męczna kostka, kostna. Mączka kostna, o. No. Co się stanie, jak to użyję na fuck you? No żeż what the fuck?
Nie na Endermana?
Nie, ziom. Czekaj.
Tak mi się nie da.
No i... Ja pierd... O moja kowa.
Okej, więc teraz tutaj tak.
Jak ja kocham spidery.
Żyć z pierogami.
To ty żyjesz z pierogami, ziomek.
Czasem.
Dobrze. Muszę wyjść z serwera i teraz jest małe cień.
Czego są ID? Coś tu, coś jest.
O. Co?
Coś niewidocznego tu jest.
Maską ci pom.
Coś mnie puszuje. Wpadłem do jakiejś dziury, bo przecież musiałeś się kopać. Zakopię, ale że zakopał.
Maską ci pom. Uwaga! Wskakujemy do Retha. Co Retho robi? Gdzie jest Retho? Gdzie jest Retho? Gdzie Retho schował się? O! Pokażę wam coś. Hi, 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 hi. Kopaliśmy to cały dzień. Naprawdę. Cały dzień spędziliśmy na kopaniu tego.
Teraz tak to tutaj. Jak będzie się tu woda wylewała, ona będzie sobie płynęła. I tutaj będą itemy wpadały do środka, a woda nie.
Uwaga, patrzcie.
Pięknie.
Teraz mam z każdej strony taką dziurkę. I teraz tak. Te slamiki wszystkie będą spadały nam do środka. I będą nam spływać w jedno miejsce, tak?
Co robisz akcent króla Juliana?
Nie robię jego akcent, robię takiego dziżula spod sklepu. I one będą nam leciały i tam będą zabijane. Za pomocą naszego super zajebistych mieczy ze Skyrima. Zabij, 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 zabij. Retho.
Okej.
Retho. Skąd ci
Na chwilę utnę i zobaczę, jak to tutaj wygląda trochę. I będę z wami.
Będę z wami, pasterzami.
Pasterzami.
W sumie musimy się już żegnać, ziomek. No.
Tak?
Mm.
Okej, więc...
<laughs>
Okej, więc my się teraz będziemy żegnać.
Gdzie jesteś? To chodź razem przynajmniej raz. O.
Ja jestem u mnie w tym.
Piętro niżej, piętro niżej. Jak do ciebie dojść?
Tutaj.
Nie ma wyjścia.
Do tyłu, do tyłu! Cfelu!
Widzę cię.
A masz celnik.
Zabrałeś, ty ciulu, ty. Uwaga.
Jak ty przez tą rękę to strzelasz, nie?
No, ach, dobra.
Okej, więc my się kończymy.
<laughs> My się kończymy.
<laughs>
Dobra, no to dziękujemy za oglądanie.
I znaczymy się w następnym odcinku.
Zobaczymy się w następnym odcinku. Ja jestem Sulvay.
A mnie nie ma.
A go nie ma! <laughs> Haha! Dobra, ludziska.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.